Lewa strona została wyprasowana, to teraz ta prawa strona. O co chodzi w jej prasowaniu? Ponieważ szyjemy dla niektórych pewnie pierwszą, większą rzecz, do jakiej siedli do maszyny, nie będziemy robić stebnówek, ale to oznacza, że musimy bardzo dobrze tak jakby wyprasować falbankę, żeby nam ten szew był widoczny. Czyli co ja będę robić? Ja będę sobie trzymać falbankę, delikatnie ją naciągając, nie przesadzajmy, i prasować tak, żeby mi ten szew ładnie wyszedł na zewnątrz. Tylko uwaga, pamiętamy, że mamy jeszcze drugą stronę, więc od razu staram się wyciągnąć obie warstwy materiału. Czyli prasuję sobie tutaj, ale jednocześnie palcami pod spodem pilnuję, żeby mi materiał po drugiej stronie też się ładnie sprasowywał. Drugą stronę też przeprasuję, ale żeby nie zrobić od razu czegoś, nie zaprasować na amen. Czyli znowu wyciągam sobie i prasuję następny fragment. To pod spodem, wciągając obie warstwy materiału części głównej jak najdalej od tej falbanki. Ja muszę trochę uważać, ponieważ jak będę miała palce za blisko tej pary, to zostanę poparzona. Tu zwracamy szczególną uwagę. Jeżeli okazuje się, że robi nam się tu jakaś buła, to nie zastanawiamy się, tylko na lewą stronę i przycinamy szew znacznie krócej. Czyli ja na rogu zetnę go sobie prawie przy samym zewnętrznym szwie. Dosłownie 2 mm od niego, po jednej i po drugiej stronie. Tym sposobem będzie mi się to w środku układało znacznie lepiej. Po tym obcięciu całość prawej strony ładnie prasujemy.